Hej, nie wiem, czy miałeś coś takiego, że wieczorem idziesz spać i zastanawiasz się, co by tu zrobić, bo chcę być lepszą osobą, chcę przestać objadać się, albo palić, albo masz jakieś rzeczy, których chcesz się pozbyć, albo chciałbyś zacząć robić coś nowego. Zapisać się na siłownię, uczyć się języka. Przychodzi następny dzień i okazuje się, że nic z tego nie wynika. Postanowienia noworoczne, co zostało z tego do tej pory? Więc jak to zrobić, żeby to, co sobie pomyślisz co do swojej zmiany, żeby faktycznie zaczęło się dziać, to po pierwsze, a po drugie, ile czasu na to potrzebujesz, a po trzecie, jak dokładnie to zrobić. Zaraz Ci dokładnie opowiem, ale od razu nagroda. 3 najciekawsze komentarze pod tym filmem dostaną moją książkę Nawyki milionerów i ludzi sukcesu, książka Lepszy. Tutaj dokładnie dowiesz się, co takiego sportowcy, milionerzy, osoby, które odnoszą duże sukcesy, robili, żeby te nawyki weszły im w życie i jakie konkretne nawyki są potrzebne do osiągania dużych sukcesów. Najpierw powiem Ci, jakie były badania przeprowadzone odnośnie tego, ile czasu potrzebujesz na zmianę. Powiem Ci o trzech takich badaniach. Pierwsze badanie, które zrobiło największe wrażenie tak naprawdę na świecie, bo pan Max Maxwell, który je opisał, opisał je na podstawie swojej praktyki. On był chirurgiem plastycznym i jak robił przeszczep, jak coś tam wyciął, coś tam dodał, to zaobserwował, że organizm potrzebuje mniej więcej 21 dni na to, żeby to się przyjęło. Jak nos zaczynał swędzieć, to reagowaliśmy, jak to by był nasz nos po operacji po 21 dniach. I przez lata swojej praktyki zobaczył, że to jest schemat, który się stale powtarza, więc stwierdził, że coś w tym musi być, że człowiek potrzebuje 21 dni na zmianę. I wokół tego napisał książkę, którą sprzedał w 30 milionach egzemplarzy na całym świecie, więc przeczytało to naprawdę mnóstwo ludzi. No i tak bardzo często do tej pory mówi się o tych 21 dniach. Tylko że ten pan żył prawie pół wieku temu. W międzyczasie przeprowadzono nowe badania. No, cały czas są jakieś badania w tym temacie przeprowadzane, ale na przykład ciekawe badanie pani Leili w Brytanii robiła, która to prostą rzecz sobie wymyśliła, żeby sprawdzić, ile czasu potrzeba, żeby przyzwyczaić się, żeby wejść w nawyk picia 3 szklanek wody przed obiadem. Po to, żeby brzuch na przykład był pełny, będziesz jeść obiad, to zjesz mniej, więc prawdopodobnie schudniesz. I Teoretycznie bardzo prosta sprawa, ale okazało się, że to nie była kwestia 21 dni, tylko zajęło to 12 tygodni. 12 tygodni, żeby wejść w tak prosty nawyk. Drugą rzecz, którą badała, to było to, żeby wieczorem pójść sobie pobiegać 15 minut. Niby też prosta sprawa. Też 12 tygodni, żeby to robić na automacie, nie myśleć, nie zmuszać się, a dzisiaj tego nie zrobię, nie. Po prostu rutyna. Trzecie badanie. Uniwersytet Chicago, Uniwersytet Pensylwania, więc Amerykanie, można by sprawdzić, jak w Europie to będzie działać. Niemniej w Stanach Zjednoczonych chciano sprawdzić, co by tu zrobić, żeby wejść w nawyk ćwiczenia na siłowni, żeby po prostu prowadzić regularny trening. Ale badacze domniemywali, że będzie to trudne, więc porównali to do prostej czynności jak mycie rąk. I w szpitalu, jak były przyjmowane nowe osoby, to tam sprawdzano, ile czasu potrzebują na to, żeby przyzwyczaiły się do tego, że regularnie muszą myć ręce. Okazało się, że z myciem rąk sprawa była bardzo prosta, bo była to kwestia kilku tygodni, mniej więcej 4 tygodnie, ale z siłownią pojawił się duży problem, bo okazało się, że potrzeba 4 do 7 miesięcy regularnego chodzenia na tę siłownię, żeby to weszło w nawyk. I to nieważne, czy chodziło się rano, czy w południe, czy wieczorem, ale w niektórych wypadkach nawet pół roku, 4 do 7 miesięcy. Więc widzisz, nie jest to takie proste. Nie jest to takie proste dla tych osób, które chcą regularnie, czy to zacząć biegać, chodzić na siłownię, pływać, generalnie robić coś, co w tym momencie jest wybitnie niekomfortowe, no bo trzeba, gdzie ta książka jest? Tutaj, ruszyć dupę. Trzeba ruszyć dupę. Dlaczego Ci o tym wszystkim mówię? Pomijając te wszystkie aspekty, które do tej pory powiedziałem, tak naprawdę bardzo się cieszę, że oglądasz ten film. Wiesz dlaczego? Dlatego, że zainteresowałeś się tym, co zrobić, żeby zmienić siebie na lepszą wersję. I to jest tym wszystkim najważniejsze. To, czy zajmie Ci to tydzień, czy 21 dni, czy 4 miesiące, czy 7 miesięcy, tak naprawdę nie ma znaczenia, bo zawsze najważniejszy jest pierwszy krok. I Ty w tym momencie szukasz wiedzy, co by tu zrobić, żeby tym razem się udało. I to jest bezcenne. I ważne jest to, żeby właśnie zacząć. I teraz, co zrobić, żeby się udało? Jest kilka prostych kroków. Po pierwsze, musisz dokładnie określić, dokładnie sprecyzować, o co ci chodzi. Nie, że będę chodzić na siłownię, czy będę ćwiczyć. Konkretnie, poniedziałek, środa, piątek, na godzinę pójdę na siłownię, gdzie będę ćwiczyć takie a takie rzeczy.
Mało tego, weź sobie kalendarz, albo może to być telefon, jak masz tam możliwość pisania daty, żeby cię to drażniło w oczy, że ty musisz to zrobić, bo sobie to zaplanowałeś. Poniedziałek, środa, piątek. I jeśli nigdy nie ćwiczyłeś na siłowni i wymyślisz sobie, że będziesz codziennie chodzić na siłownię, nie ma szans. Okej, możesz na zasadzie, a ja ci właśnie pokażę. Dobrze, pokaż mi, napisz potem w komentarzu, czy zadziałało. Zacznij od małych kroków. To widzisz, jest kolejna sprawa, ale pierwsza, najważniejsza, żebyś miał precyzyjnie ustalony cel, co konkretnie będziesz robić. Schudnę. Schudnę, ale ile schudnę? Co takiego konkretnie zrobię? Jaki będzie konkretnie plan, żeby to zrobić? I druga sprawa właśnie, zacznij od małych kroków. Nie zdobywaj od razu całej góry, nie wyobrażaj sobie, że będziesz jak Arnold 4 godziny czy 8 godzin dziennie ćwiczył. Nie ma takiej opcji, jeśli nigdy tego nie robiłeś. Nie mówiąc o tym, że twój organizm ci po prostu na to nie pozwoli, bo się zbuntuje. Małe kroki. Nawet jeśli to będzie na początek raz w tygodniu, żeby pójść na siłownię, ale tak naprawdę docelowo. O wiele lepiej jest zrobić kilka małych kroków w przypadku ćwiczeń niż jeden ogromny, bo więcej ci da to, żeby 3 razy w tygodniu poćwiczyć przez 20 minut, jak zrobić jeden godzinny trening. Jeśli do tej pory miałeś problemy z tym, żeby jakiekolwiek nowe nawyki weszły w twoją codzienną praktykę, to zacznij od czegoś małego. Wymyśl sobie jakiś mały, prosty nawyk, który nie będzie dla ciebie problemem. Widzisz, kwestia mycia rąk, okej, banalna sprawa, ale kwestia na przykład tego picia wody, nie 3 szklanki, bo to wystarczy jedną szklankę przed obiadem. Wymyśl sobie taki nawyk, jedna szklanka przed obiadem. Albo wymyśl sobie nawyk, że codziennie przeczytasz jedną kartkę z książki. To nie jest ciężki nawyk. Jedna kartka z książki dasz radę. I chodzi o to, że jak zaczniesz robić to naprawdę regularnie, jak wejdzie ci to w nawyk, no właśnie nie wiem, czy po 2 tygodniach, czy po miesiącu, czy po 2 miesiącach, ale jak będziesz mieć ten nawyk, że wiesz, że nie pójdę dzisiaj spać, myślisz sobie, nie pójdę dzisiaj spać, bo tego nie zrobiłem. W twojej głowie zajdą zmiany. Aha, ja to potrafię. Jeśli ja sobie wyobrażę to, że zmienię siebie, podejmuję te działania i mam pierwszy nawyk, który zrobiłem, więc wtedy zrób sobie większy. I mając już przekonanie, że ty potrafisz wpływać na swoje życie, potrafisz je zmieniać, łatwiej ci będzie zrobić to coś grubszego. Żeby sobie ułatwić jeszcze życie, możesz zrobić albo w zasadzie dwie rzeczy, i automatyzowanie nawyków, i łączenie nawyków. Co to jest automatyzowanie? Powiedzmy, że wymyślasz sobie, że od teraz będziesz pić przynajmniej 2 litry wody dziennie. Do tej pory piłeś może półtora, może mniej, jak większość ludzi, a Jak interesujesz się cokolwiek tematami zdrowotnymi, to wiesz, że przynajmniej 2 litry powinieneś pić. Co zrobić, żeby zwiększyć ilość picia wody? Możesz sobie na przykład wyobrazić taką sytuację, że ktoś do ciebie dzwoni albo dostajesz SMS-a i w momencie, kiedy ktoś do ciebie dzwoni albo dostajesz SMS-a, powinieneś mieć gdzieś pod ręką coś do picia i po prostu wziąć, napić się łyk wody i to będzie ta automatyzacja, czyli będzie jakieś wydarzenie, które często się powtarza w przeciągu twojego dnia. Twoją reakcją będzie to, że na przykład napijesz się wody. Może jest coś takiego, że nie wiem, jest jakaś fabryka i powiedzmy o godzinie 15 jest jakaś syrena, która daje dźwięk. Może do tej pory nawet ten dźwięk cię denerwował, ale teraz, jak usłyszysz ten dźwięk, możesz sobie na przykład wymyśleć, że jak usłyszysz ten dźwięk, bierzesz tą książkę, którą sobie zaplanowałeś, żeby przeczytać i czytasz kartkę z tej książki. Więc możesz sobie to po prostu zautomatyzować. Kwestia, nie wiem, jedziesz do pracy czy na jakieś tam zajęcia i zobaczysz samochód w czerwonym kolorze. Więc zawsze jak zobaczysz samochód w czerwonym kolorze, możesz zrobić coś tak szalonego jak uśmiechnąć się po to, żeby sztucznie wywołać w sobie radość, ale za tym pójdzie twoje ciało. Będziesz się po prostu czuć lepiej. I za każdym razem, jak zobaczysz czerwony samochód, będzie dziwna reakcja. Dość niepopularna w Polsce, nie wiedzieć czemu. Kolejna rzecz to zastąpienie złego nawyku dobrym nawykiem. To są najcięższe tematy, bo tutaj nie chcę cię programować, ale niestety tak badania pokazują, jak się ma zły nawyk typu palenie, picie, objadanie się słodyczami albo masz inne jakieś tam złe nawyki i każdy wie, który to jest nawyk dla niego korzystny, a który niekorzystny, to potrzeba niekiedy nawet 8 miesięcy na to, żeby tego starego nawyku się pozbyć, żeby w to miejsce włożyć coś nowego. Ale za każdym razem schemat jest ten sam. Jest jakaś reakcja i jest bodziec. To, że na przykład ktoś się objada, to ma sytuację stresującą i tą sytuację stresującą bierze coś, żeby zjeść, żeby uspokoić nerwy. Więc jest kwestia tego, co się bierze do jedzenia. Jeśli będziesz mieć na przykład przygotowane marchewki albo coś innego, co jest mało kaloryczne, ale zaspokoi twoją potrzebę tego, żeby wziąć do ust i coś tam przegryźć, to sobie coś takiego znajdź. Ja nie jestem psychologiem, nie jestem terapeutą, więc nie chcę ci tutaj robić terapii. Możesz pójść do specjalisty, który ci podpowie, jak, co, czym zastąpić. Niemniej w ramach po prostu zdrowego rozsądku myślę, że każdy, ty też, jesteś w stanie znaleźć coś, co możesz robić innego w zamian za to, co robisz teraz, co wiesz, że jest niedobre, a co jest reakcją czy to na stres, czy na jakieś tam zachowanie. Coś, co wywołuje u ciebie ochotę, żeby coś tam zrobić, co wiesz, że nie jest korzystne.
I potem jest to po prostu tylko i wyłącznie dyscyplina. Dyscyplina tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem i w końcu bum. Ostatnia rzecz, o której w sumie już powiedziałem, jest to po prostu planowanie. W przypadku siłowni bardzo prosta sprawa, tak jak powiedziałem, poniedziałek, środa, piątek. W przypadku na przykład odchudzania jest to kwestia ułożenia sobie, co ty będziesz jadł w przeciągu dnia, bo bardzo prosto można wyliczyć zapotrzebowanie kaloryczne, co się je, a czego się nie je, po prostu jest kwestia zaplanowania. Jeśli twoim złym nawykiem na przykład jest to, że wiele godzin oglądasz telewizję, czy wiele godzin siedzisz przed internetem i nic z tego tak naprawdę konkretnego dla ciebie nie wynika, to nie jest to dobry nawyk, czyli trzeba go zamienić czymś innym. Więc jest to kwestia wymyślenia, zaplanowania. Wiesz, że powiedzmy między godziną 18 a 22 masz 4 godziny czasu, więc co takiego innego, interesującego, intrygującego mógłbyś robić, mogłabyś robić, żeby te 4 godziny zastąpić czymś innym? Ja nie dam Ci odpowiedzi na to pytanie, musisz sobie sam wymyśleć, co takiego to powinno być. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zapraszam jeszcze raz do komentowania. Przypominam, 3 najciekawsze komentarze, książka Lepszy, z autografem ode mnie, nawet z dedykacją mogę do Ciebie przesłać. Do usłyszenia. Dziękuję.